Drodzy Państwo, powiem tak pokrótce, jak zaczęła się ta historia z tym, że ta wystawa dzisiaj może u nas gościć. Dzięki temu, że poznałam na swojej drodze niezwykłą osobę, a ta osoba to pani doktor Dorota Koczwańska-Kalita. Nie ukrywam, że jest takim dobrym duchem tej wystawy, bo to ona skierowała nasze oczy na to, aby właśnie tą wystawę do naszego mauzoleum pozyskać. Wspólnie tutaj z panią kierownik działu edukacyjno-historycznego, panią Magdaleną Kopeć, my postanowiłyśmy wybrać się na taką wizytę, gdzie pan dyrektor, doktor Jarosław Szarek przyjął nas znakomicie, przyjął nas z niezwykłą troską, ponieważ była też okazja do rozmowy. Był ten czas taki zagospodarowany bardzo konstruktywnie, też odwiedziliśmy Muzeum Armii Krajowej, co było dla nas bardzo cenne. Po krótkim czasie nawiązaliśmy współpracę, porozumienie, umowę i dzięki temu ta wystawa może być dzisiaj u nas, w naszym mauzoleum. Wystawa, w której od początku ważną, bardzo ważną rolę odgrywał profesor Krzysztof Krajewski-Siuda, który jest najważniejszą chyba osobą, jeżeli chodzi o tą wystawę, jeżeli chodzi o organizację tej wystawy, bo to o to mi chodzi. Wiemy, że jest współorganizatorem i współwłaścicielem, tak? Ale jeżeli chodzi o organizację, to doglądał, drodzy Państwo, każdego milimetra ustawionego eksponatu, ponieważ w pewnym czasie był u nas, nocował w naszym skansenie. Też dzięki temu, że ta wystawa może być u nas, mogliśmy gościć pana profesora również w innym oddziale naszego muzeum. Dopieszczona jest, uważam, doskonale, fachowym okiem. Też ukłony wielkie w stronę pracowników, merytorycznych zwłaszcza, którzy tutaj pracowali i skrzętnie opisywali niektóre zdjęcia. Myślę, że to nie jest ostatni taki projekt wspólnie zorganizowany przez Muzeum Wsi Kieleckiej i Muzeum Armii Krajowej w Krakowie.
Pani dyrektor, wszyscy szanowni państwo, no dla Muzeum Armii Krajowej pokazanie tej wystawy w tym miejscu jest, tak jak pani dyrektor powiedziała, początkiem współpracy naszych obu instytucji, bo nie może być inaczej. Szanowni Państwo, to muzeum, ja tutaj byłem wielokrotnie, to jest muzeum, wokół którego nie można przejść obojętnie. Ono opisuje, tutaj dotykamy tych niezwykłej martyrologii naszego narodu w czasie II wojny światowej. Dotykamy niemalże naocznie. Michniów to jest symbol, ale to jest, za Michniowem jest 816 wiosek, które mamy udokumentowane tylko na ziemiach, na zachód od Bugu. Jeszcze była martyrologia wsi polskiej na Kresach. Ogromna ilustracja tego, jakim dramatem była dla nas druga wojna światowa. Męczeństwo, próba fizycznej zagłady, likwidacji narodu polskiego, Rzeczpospolitej. Ale jest druga strona tej historii. Ta zagłada była dlatego, ponieważ był opór, ponieważ Polacy stawili opór i tym fenomenem było polskie państwo podziemne, tym fenomenem była Armia Krajowa. Na ziemi świętokrzyskiej nic więcej chyba na temat tego oporu, czym była Armia Krajowa, czym było Polskie Państwo Podziemne, w tym miejscu nie trzeba nic mówić. I to jest naturalne, że chcemy te dwa obszary opowieści o II wojnie światowej połączyć. Martyrologia i opór. I trzeci element, czyli właśnie rodzina Krajewskich. Myślę, że pana profesora, który jest lekarzem, ale myślę, że można mu nadać honorowy tytuł kustosza, prawda? Kustosza muzealnego pamięci, prawda? Powiem, bo ta historia tej rodziny Krajewskiej to jest z jednej strony historia wyjątkowa, ale to jest też historia wielu innych polskich rodzin, etosu polskiej rodziny na przestrzeni ostatnich 2,5 wieków, bo to jest od czasów kampanii napoleońskiej przez czas XIX-wiecznych powstań, odzyskiwania niepodległości, obrony granic, budowy odrodzonej Rzeczpospolitej i później dramatu II wojny światowej, za którą ta rodzina taką cenę zapłaciła, ale to 15 przedstawicieli tej rodziny było w strukturach Armii Krajowej i później kolejne pokolenie zaangażowane w Solidarność, którą po latach przyniosło nam wolność. Niezwykła epopeja na film i dla Muzeum Armii Krajowej, bo niezwykłym zaszczytem pokazanie tej historii, takiej rodziny, mówi naszej też historii i o tym myślę musimy pamiętać. A dzisiaj naszą wspólną misją jest to, żeby to, czym były rodziny, że z pokolenia na pokolenie przekazuje się naszą tradycję, pamięć o tej walce, żeby to trwało. Dzisiaj są rodziny, ale są też takie placówki jak to muzeum, jak inne placówki muzealne i myślę, że to spotkanie, takie miejsca, takie spotkania i takie wystawy jak to, tą misję pozwalają nam pełnić. Serdecznie dziękuję.
Proszę Państwa, dziękuję bardzo. Jestem wzruszona i zaszczycona.
Moja przygoda z Kielecczyzną zaczęła się w 2015 roku i współpraca z Muzeum Martyrologii Wsi właściwie zaczęła się od tego momentu. W związku z tym, kiedy ta wystawa trafiła dzięki panu profesorowi do Muzeum Armii Krajowej, kiedy zapoznałam się z tą historią, stwierdziłam, że tu jest jej miejsce na Kielecczyźnie, ale też chciałam zwrócić uwagę na to, że tak jak pani dyrektor, dziękuję bardzo za te słowa dobrego ducha, muszę powiedzieć, że tu, kiedy tylko nawiązałyśmy kontakt, to od razu zaczęłyśmy działać w ten sam sposób i myślę, że to muzeum ma też w tej chwili bardzo dobrą aurę i bardzo dobre duchy, które mogą właśnie tą pamięć, tą współpracę kultywować i pokazywać tak ważne wydarzenia, tak ważnych ludzi w tych miejscach. Ja chciałam tylko powiedzieć o jednej takiej rzeczy, że historia jest pełna uroku. Mówię o historii, dlatego że cały czas odkrywa coś nowego. Historii nie można zamknąć w jakiejś skrzyni, powiedzieć, że to już było, bo za każdym razem możemy odkrywać coś nowego. I właśnie ta wystawa to jest takie nowe odkrycie. Właściwie zastanawiałam się, dlaczego pan profesor postanowił wyjść z tą wystawą do społeczeństwa, pokazać ją. To jest coś bardzo pięknego. Przecież ta rodzina mogła kultywować te pamiątki, przekazując je z pokolenia na pokolenie, zamykać w wielkiej skrzyni i traktować to jako tradycję niepodległościową własnej rodziny. Myślę, że jego postawa jest postawą ogromnie obywatelską, bo wiedział, że musi pokazać te wartości, te idee szerzej Polakom, bo to jest ważne, tym bardziej, że te idee to nie tylko walka, ale też praca. Też pokazuje bohaterów, którzy mieli swoje marzenia, którzy mieli swoje wykształcenie, którzy służyli Polsce, więc skupia jakby te wszystkie elementy i romantyczne, i pozytywistyczne. Ja myślę, że właśnie takie placówki jak Muzeum Armii Krajowej czy Muzeum Martyrologii Wsi Polskiej To są właśnie takie instytucje, które powinny wychodzić z taką ideą obywatelską. Obywatelską w sensie takim, że powinniśmy tworzyć wspólnotę, a wspólnota zawsze musi patrzeć w przeszłość, obracać się w tył, bo bez tej przeszłości tej wspólnoty nie ma, ale jest to bardzo trudna praca, dlatego że wspólnotę kształtuje się cały czas, ją trzeba cały czas odnawiać, cały czas nowym pokoleniom pokazywać, co jest ważne. Jest to ogromny, ogromny wysiłek. Ważne, aby w tej wspólnocie były wartości, które je łączą, dobro i zło. Żebyśmy umieli odpowiedzieć sobie zawsze na pytanie, co w naszej historii było dobre, co było złe. Ta wystawa pokazuje tak naprawdę, co w naszej historii było piękne, jak była skomplikowana, jak była trudna, ale też warto, żebyśmy pamiętali o tym, że to, co było dobre, to było między innymi też przeciwstawianie się tym, którzy odbierali nam wolność, gwałcili nasze prawa. I to jest ten przekaz. Z tego młode pokolenia powinny korzystać. Nie ma na to po prostu zgody. I dzięki tej małej wspólnocie tworzymy wspólnotę makro, ale nawet nie tylko w aspekcie polskim, bo te historie to są historie, tak jak pan profesor mówił, na film. Takie historie mają też inne kraje, które potrafią wykorzystać je w wielkiej kinematografii na przykład. Ja życzę Muzeum Martyrologii Wsi Polskiej dużo zapału, wysiłku, dużo energii, no i przede wszystkim liczymy na tą współpracę, za którą już w tej chwili bardzo dziękujemy.
Pani dyrektor, panie dyrektorze, pani doktor, pani kierownik, kochani, panie i panowie, staję w tym szczególnym miejscu, bardzo symbolicznym dla polskiej historii, nie bez wzruszenia. I najsampierw chciałem wyrazić taką moją ogromną wdzięczność wszystkim, którzy tę wystawę organizowali, którzy pomagali, że to w ogóle było możliwe. Najpierw dyrekcji, pracownikom Muzeum Armii Krajowej, bo ta wdzięczność jeszcze nie wybrzmiała, a teraz w szczególny sposób pani dyrektor, pani kierownik, wszystkim osobom, to naprawdę kilkadziesiąt osób w to wszystko, jakby to zliczyć, było zaangażowanych i ja powiem od razu, z ogromną tutaj się taką życzliwością, uprzejmością, dobrocią spotkałem i no, trudno mi nawet znaleźć słowa, by tę moją wdzięczność, którą teraz czuję i przeżywam, Państwu wyrazić. Dla nas, dla całej rodziny to jest ogromny honor i też duma, a miejsce jest, no wydaje się, właściwe, żeby opowiedzieć tę historię. Jesteśmy w Michniowie. Najmłodszy z braci, ten jedyny, który przeżył, walczył tutaj, brał udział w akcji odwetowej za Michniów. Później walczył w bitwie pod Chotowem niedalekim, za co otrzymał Krzyż Walecznych. Ta rodzina jest związana z tą historią tej ziemi od końca XIX wieku, kiedy to dziad braci Krajewskich, ich braci stryjecznych, o których jest ta wystawa, to jest rzeczywiście powieść o kilkunastu osobach, w tym pięciu kobietach z jednego pokolenia zaangażowanych w działalność Armii Krajowej. Kiedy to dziad Walenty Teofil Krajewski przybył z Warszawy i w Końskich założył restaurację i tutaj osiadł i ta rodzina jakby stąd później znów na całą Polskę się rozlała. Ta historia, ja pomyślałem sobie w pewnym momencie, kiedy Marika, córka Jerzego, do nas przyjechała z pamiątkami rodzinnymi, żeby je przekazać kolejnemu pokoleniu, Rafałowi, który, mojemu synowi, który dziedziczy nazwisko i pamięć i tożsamość, żeby to trwało, to wtedy wzruszeni tymi pamiątkami po braciach Krajewskich, pomyśleliśmy sobie, że to właśnie nie jest tylko nasza taka prywatna, osobista historia, że może warto ją pokazać, że warto ją opowiedzieć szerzej, bo ona jest typowa. To jest jedna z bardzo wielu rodzin, nasz naród jest taką rodziną, właśnie takich rodzin i być może też ta wystawa zachęci innych do tego, by przyjrzeć się, jakie pamiątki się zachowały, jakie są jeszcze opowieści, może odkryć, zwłaszcza przez to młode pokolenie. Tutaj już słyszałem, że jest bardzo wiele akcji różnych edukacyjnych przygotowywanych, adresowanych dla uczniów szkół podstawowych, szkół średnich i tego młodszego pokolenia. I to jest szalenie takie wzruszające i myślę, że kapitan Władysław Krajewski, który gdzieś tu patrzy na nas wszystkich ze swoimi synami, to jest z tego dumny, bo to jest postać o bardzo pięknej karcie niepodległościowej, działacz organizacji bojowej PPS-u, który uczestniczył w różnych inspirowanych przez Piłsudskiego akcjach bojowych. Był dwukrotnie więziony w carskim więzieniu, za drugim razem był torturowany, wiemy, że nikogo nie wydał. Miał być trzeci raz aresztowany, został uprzedzony, uciekł do Francji, tam założył Związek Polaków we Francji, taką organizację, która w swojej idei gromadziła często skłócone polskie różne organizacje emigracyjne. <clears throat> I który tam później angażuje się w taką akcję wspieraną przez Paderewskiego, mającym na celu zachęcić Polaków z Francji już po I wojnie światowej, żeby wracali do Polski, żeby przywozili ten know-how, który tam zdobyli i tutaj tę Polskę odbudowywali. On sam przyjechał do Skarżyska i ponieważ we Francji pracował jako komendant Straży Pożarnej, to tutaj założył zawodową Straż Pożarną w fabryce amunicji, pierwsza polska fabryka amunicji, taka z prawdziwego zdarzenia, bardzo nowoczesna. Tutaj jest też zdjęcie na jednej z plansz kapitana Krajewskiego z prezydentem Mościckim, który był profesorem chemii, jak wiemy, który przyjeżdżał do Skarżyska właśnie dlatego, że tu było najnowocześniejsze w Polsce laboratorium chemiczne. I oprócz tej działalności zawodowej, to jego ogromną pasją była ta praca u podstaw, praca z młodzieżą i założył drużynę chłopięcą, taką strażacką malców, która nie była tylko taką organizacją, powiedzmy, czysto strażacką, która miała tam, nie wiem, zajmować się treningiem sprawnościowym. Oczywiście ta drużyna brała udział w różnych też międzynarodowych turniejach, konkursach. Ci chłopcy zdobywali nagrody. Mamy tutaj zdjęcia z przedwojennej prasy, która pokazuje także braci Krajewskich uczestniczących w tych zawodach, ale przede wszystkim w takim zamiarze kapitana to miała być taka organizacja formacyjna. I kapitan, ja może pozwolą Państwo, przeczytam, w 1932 roku pisał tak: pracę dla państwa prowadzę i dziś, ucząc najmłodsze pokolenie prawdziwej ofiarności obywatelskiej nie tylko z mienia, ale i życia oraz zrozumienia szczytnej idei obowiązku państwowego. Stworzyłem strażacką drużynę malców z chłopców w wieku szkolnym i naprawdę dumnym z niej być mogę i dokąd tylko sił mi starczy, to są te słowa, które dzisiaj są proklamą rodziny Krajewskich i pod tytułem tej wystawy, i dokąd tylko sił mi starczy, zaprawiał będę młode pokolenia do zaszczytnej pracy obywatelskiej, aby przez wykształcenie obywatelskie młodych przysporzyć chwały i potęgi Najjaśniejszej Rzeczypospolitej. I dokąd tylko sił mi starczy, te słowa kapitana, które przeczytać można również w odbiciu lustrzanym na kartce widocznej na portrecie kapitana, namalowanej przez profesora Zbigniewa Sałaja z Krakowskiej Akademii Sztuk Pięknych, one mogą się dzisiaj wydawać nieco dziwne.
Dzisiaj raczej byśmy powiedzieli, dopóki sił mi starczy. Słowo dopóki odnosi się do czasu, a do pokąd, do przestrzeni. Tutaj akcent położony jest na drogę, na wysiłek, na wyzwanie. Ale taki sam zwrot znaleźć można w jednym z wierszy Cypriana Kamila Norwida, <clears throat> który jakby proroczo odnosi się do losów braci Krajewskich. I Norwid pisał, pozwolą Państwo, że przeczytam dalej, więc przyjaciele, dalej do mogiły z pieśnią wzniosłą, co z serca sama się wylewa. Idźmy, cierpmy, dopokąd nam wystarczą siły. Idźmy i stawmy czoło szalonej zawiei, a każdy niechaj głosem duszy swojej śpiewa pieśń o miłości, wierze i nadziei. Dziękuję Państwu.